Inwestycje pod nowy event Road to the Knockout, który startuje już w piątek o godzinie dziewiętnastej. Dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo da się zarobić na rynku FIFA, porozmawiamy trochę o sytuacji, jaka panuje w świecie handlu, pokażę Wam moje inwestycje pod nowy event Road to the Knockout oraz na czym zarabiałem przez ostatnie dwa dni. Jeśli chcesz więcej materiałów, to zostaw lajka. pięćdziesiąt lajków równa się nowy materiał handlowy, a żeby nie ominął Cię następny film, zostaw subskrypcję. Lecimy do końca października po dwa tysiące subów. Jeśli Twoim planem jest wydanie kasy na FIFA Pointsy, żeby lepiej zacząć nową edycję FIFA, to nie rób tego. Łatwiej i taniej będzie, jeśli zostaniesz moim patronem i dołączysz na serwer handlowy za jedyne dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć. Otrzymasz wyszczególnione wskazówki handlowe, dokładne nazwiska pod inwestycję, masę plików z gotowymi metodami, kontakt dwadzieścia cztery na dobę oraz wiele więcej. Zapraszam Cię do opisu, gdzie możesz zapoznać się ze szczegółami, miejsca są ograniczone. Przez ostatnie czterdzieści osiem godzin na rynku zbyt dużo się nie działo. Rynek był bardzo spokojny, bardzo wolny, bardzo mało ruchów na kartach meta, Fodder również został w miejscu, ani nie upadł, ani nie urósł. Dopiero przedwczoraj po wyjściu Gakpo kilka moich inwestycji, które możecie zobaczyć teraz na ekranie, oddały. Między innymi karta Hero Kuita, kupowana po około, około dwieście dziesięć do dwieście piętnaście tysięcy, urosła nawet do dwustu dziewięćdziesięciu tysięcy, więc naprawdę bardzo konkretny zysk. Ale gdy miałeś niski budżet, dało się również zarobić, ponieważ udostępniłem informację, że można kupować De Vrija osiem cztery za cenę około dwóch tysięcy stu coinsów i później sprzedawaliśmy go za niecałe trzy tysiące, więc zysk całkiem przyjemny. Gakpo generalnie oddał dzięki swoim oczywiście malutkim wymaganiom, które po prostu były dosyć łatwe. Większość graczy decydowało się nawet jeśli chodzi o formę zmiennika go robić, więc popyt był na to duży. Karty też, że tak powiem, jeśli chodzi o zgranie, ich brakowało. Kuyt był idealny, bo dawał mu sporo tego zgrania. Yy, oczywiście De Vrij to był tylko i wyłącznie taki zamiennik do S B C, który po prostu dzięki niemu mogliśmy po prostu ukończyć S B C, bo miał osiem cztery i był Holendrem na środkowej obronie, więc idealnie się w to wpasował. Też on cieszył się takim zainteresowaniem z tego względu, że w porównaniu do Potma Valverde, który dostał taką samą kartę jak jego Inform, on był po prostu inny, był lepszy niż swój Inform. Również zainwestowaliśmy w drużynę tygodnia w okolicach weekendu i jestem z tego naprawdę bardzo zadalo-, zadowolony, bo zyski, jakie to nam przyniosło, były po prostu ogromne. Z takich najciekawszych to na przykład Wojtek Szczęsny, kupowany za dwadzieścia jeden tysięcy, a sprzedawany po dwadzieścia dziewięć tysięcy, więc zysk prawie osiem tysięcy na karcie na czysto to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dogodny zysk. Między innymi Fofana z piętnastu tysięcy na dwadzieścia jeden, również genialny zysk, ale też dla osób z niskim budżetem z drużyny Team of the Week trafiła się żyła złota, bo kupując Uzbeka z Romy po cenie discardu byliśmy w stanie wyciągnąć nawet po sześć siedem tysięcy na karcie, co było moim zdaniem bardzo, ale to bardzo zadowalającym profitem.
Rzecz bio-, rzecz biorąc, było to przyczyną tylko i wyłącznie tego, że w grze ludzie odkryli nowy styl biegania, o którym po prostu wszędzie jest głośno, czy na Reddicie, czy na Twitterze, i te karty po prostu wystrzeliły. Mowa tu między innymi głównie o Shomurodowie i o Fofanie, bo na nich ten styl gry oddziałuje po zastosowaniu oczywiście jakiegoś tam, e, styl biegu oddziałuje po zastosowaniu oczywiście jakiegoś stylu gry typu na przykład architekt. Wojtek jak to Wojtek był po prostu fatalnie wyceniony, jak na Informa osiemdziesiąt siedem za dwadzieścia jeden tysięcy to był po prostu, po prostu była to mega promocja, ultra promocja. Zresztą kart oczywiście czekam dalej na jakieś może paczki o ikonę. Trzymam je po prostu głęboko w klubie. Nie widzę sensu sprzedawać kart, zarabiając na nich zaledwie dwa trzy tysiące, gdy mogę później zyskać o wiele więcej, a na razie końców nie potrzebuję, także trzymam ich w oczekiwaniu na jakieś S B C, w którym będą oni wymagane. Zapewne znowu w weekend zainwestujemy w informy, z tego względu, że będą paczki za FUT Champions z gwarantowanymi informami. Mam nadzieję, że będą one wymienne, bo z jej różnie to bywa. Podobno są wymienne, ale jak będzie naprawdę, to się dopiero okaże w piątek, gdy już gracze będą mogli otrzymywać swoje nagrody za wywalczone rangi w FUT Champions. W piątek startuje nowy event zwany Road to the Knockout. To kolejna szansa na spory zarobek. Aktualnie ja zainwestowałem w paru zawodników, którzy są w tej drużynie, którzy się po prostu w niej pojawią. Od razu gdy zobaczyłem przecieki, to kazałem ich skupować po cenach wyświetlanych na ekranie. Takiego Fodena łapaliśmy po dwadzieścia siedem tysięcy, jego karta Road to the Knockout wygląda niesamowicie i na pewno będę chciał ją umieścić w swojej drużynie. Kolejnym graczem był Aubameyang, łapany po trzydzieści trzy tysiące, również ma spory potencjał na wzrost cenowy. Taki Rafinha z Barcelony od piątku już nie będzie dropił z paczek, więc zakupiłem kilka sztuk po czterdzieści tysięcy. Myślę, że na nim również sporo zarobię, bo jest on jedyną alternatywą dla Dembele w La Lidze, no i jest oczywiście Brazylijczykiem. Jeszcze jedną moją ostatnią inwestycją był Fede Valverde, kupowany po pięćdziesiąt dziewięć tysięcy monet. Wszystkich z tych zawodników w tych cenach będzie Wam ciężko teraz kupić, ale snajpiąc nic nie tracicie, nikt Wam tego nie zabrania. Nawet dzisiaj rano udało mi się dokupić kilka sztuk pojedynczych z różnych oczywiście nazwisk, aby po prostu ten mój budżet jeszcze troszeczkę umocnić i generalnie wyjść z tego na w przeciągu ostatni, w przeciągu następnych kilku dni. Mam tutaj na myśli piątek wieczór, ewentualnie sobotę, gdy ludzie będą kompletować swoje drużyny pod ligę weekendową, może tych złotych kart im braknąć z tego względu, że będą one po prostu, y, poza paczkami i nie będzie dało się ich po prostu wydropić, więc te ceny mogą troszeczkę urosnąć, ale też gdyby to się wydarzyło w czwartek wieczorem, to jestem przygotowany na to, że mogę z nich po prostu wyjść. Jeśli chodzi o graczy z low budżetem, to kazałem kupować im na moim Discordzie dla patronów, link w opisie, karty z Francji na pozycji środkowej obrony, bo dostaliśmy o godzinie dziewiętnastej S B C, gdzie byli wymagani Francuzi, minimalnie srebrni i generalnie formacja polegała na trzech środkowych obrońcach. Także idealnie oni się wpasowali, taki fil-, filtr można było zastosować i sobie na spokojnie snajpić te karty w okolicach czterystu do pięciuset monet.
A później sprzedawaliśmy ich w okolicach tysiąca monet, także zysk dwukrotny na danej karcie był naprawdę bardzo satysfakcjonujący i gdy macie ten niski budżet, to naprawdę sporo, bo dwa razy więcej zarabialiście na danej karcie, tylko i wyłącznie dzięki temu, że po prostu wyszło S B C o dziewiętnastej, a że ludzie potrzebują tych S B C, potrzebują otwierać paczek, bo paczka nie była jakaś fenomenalna, no to po prostu robili te S B C i kupowali te karty z rynku. Naprawdę dało się na tym zarabiać, dalej nawet snajpiąc, bo oni wylatywali po czterysta monet, z tego względu, że Futbin jest lekko zlagowany i nie odświeża tak szybko cen srebrnym kartom jak kartom na przykład meta lub wysoko ocenionym. Nie jest to koniec zarobków dla niskiego budżetu, bo przecież jeszcze została nam snajperka trenerów z Holandii, która również dosyć mocno oddała przedwczoraj. Każdy trener skupowany między dwóch, dwóch i pół tysiąca, a sprzedawany za prawie trzy tysiące, więc naprawdę fajny zarobek po jeden K na karcie, czasami pół K na karcie, więc dzięki tym inwestycjom niskobudżetowcy mogli wejść na wyższy poziom tego przynajmniej średniego budżetu. Ogólnie jeszcze powiem wam taką, y, anegdotkę, bo chciałem sobie kupić Akanjiego Informa, ustawiłem sobie widełki, usiadłem do snajperki, generalnie bardzo długo go licytowałem, w sensie licytowałem, snajpiłem, odświeżałem, cały czas odświeżałem i omyłkowo kupiłem jego wersję za dwadzieścia cztery tysiące, czyli po jego maksymalnej cenie. Wersję złotą oczywiście. Był to misklik, ale dałem przynajmniej komuś zarobić i z tego się cieszę. Ale nie ukrywam, że wtedy nie było mi do śmiechu, bo byłem strasznie zły na siebie, że po prostu tego, tego dokonałem. Em, sytuacja ogólnie była taka, że odświeżałem, odświeżałem sobie cały czas te karty, snajpiłem, nie wylatywał mi, troszeczkę się irytowałem, byłem już lekko podmęczony i po prostu utraciłem, utraciłem świadomość, takie skupienie, koncentrację i omyłkowo kliknąłem pewnie, żeby usunąć mi tą kartę Inform i wyskoczyły mi po prostu złote. No i z przeświadczenia, że dawno nie widziałem żadnej karty, no to się rzuciłem na nich i kupiłem kartę złotą za dwadzieścia cztery tysiące, wartą cztery tysiące. Także tutaj taka rada dla Was, uważajcie jak snajpicie i wystawiajcie wolne miejsce na swojej liście transferowej karty nawet po maksymalnej cenie dla osób, które mogą się pomylić, takich na przykład jak ja. Niech oni dadzą Wam zarabiać, przez to, że dajecie im po prostu szansę na błąd. Jeszcze tak dla osób z wysokim budżetem proponowałem Haalanda za trzysta tysięcy monet jakieś trzy dni temu, ale wiadomo, wtedy nikt nie brał tego na poważnie, ale gdy widełki zostały zamknięte, no to ludzie zaczęli się tym interesować, się pytać, czy warto go, warto go brać, czy nie warto. No i generalnie szansa dalej była na zarobek. Ja widziałem w nim potencjał w okolicach pięciuset do czterystu pięćdziesięciu tysięcy. No dużo się nie pomyliłem, bo, e, kazałem ludziom snajpić to przedwczoraj, czy tam wczoraj, e, za trzysta pięćdziesiąt tysięcy. I generalnie karta Haalanda urosła nawet do czterystu dwudziestu tysięcy, co było po prostu fenomenalnym zyskiem. siedemdziesiąt tysięcy na karcie, naprawdę biorę z pocałowaniem ręki. Ja osobiście miałem jednego Haalanda kupionego za trzysta tysięcy, więc zarobiłem sto dwadzieścia tysięcy na Haalandzie, co po prostu bardzo mnie uszczęśliwiło i aż tak nie było mi szkoda po kupieniu Akanjiego za dwadzieścia cztery, więc naprawdę warto śledzić porady z premium, bo wydaje mi się, że są całkiem konkretne. Jeżeli jeszcze Ciebie tam nie ma, no to zachęcam Cię oczywiście do wejścia, spróbowania. Jeżeli Ci się nie spodoba, możesz w dowolnym momencie anulować, a ja już Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!